Od dziesięcioleci świat fascynuje się jedną z najbardziej prywatnych i jednocześnie najtrwalszych historii w dziejach rocka. Za ekstrawaganckim głosem grupy Queen stał mężczyzna, którego największa miłość nie tkwiła w sławie, bogactwie ani w jego licznych relacjach z mężczyznami. Freddie Mercury dzielił swoje życie z kimś, kogo nazywał swoją bratnią duszą, kobietą, która pozostała u jego boku długo po zakończeniu ich romansu. Miała na imię Mary Austin, a ich więź była inna niż wszystko, czego świat oczekiwałby od największego rockmana swoich czasów. Początek. Freddie Mercury po raz pierwszy spotkał Mary Austin w 1969 roku, w czasie, gdy żadne z nich nie mogło przewidzieć, jak ściśle ich życia będą ze sobą splatane. Freddie miał 23 lata, był młodym mężczyzną z Zanzibaru, który 5 lat wcześniej przeprowadził się z rodziną do Anglii. Jeszcze latami od międzynarodowej sławy, był niespokojny, ambitny i szukał swojego miejsca na świecie. Mary, mająca zaledwie 19 lat, żyła w znacznie skromniejszych warunkach. Urodziła się w rodzinie robotniczej w Fulham, w zachodnim Londynie, dorastała w domu pełnym cichej siły oporu. Oboje rodzice byli głusi, jej ojciec zarabiał na życie jako tapicer, podczas gdy matka pracowała jako pomoc domowa. Mary często przejmowała odpowiedzialność za to, by nawigować w słyszącej rzeczywistości dla swoich rodziców, co ukształtowało ją na osobę niezawodną, wierną i stonowaną. Ich pierwsze spotkanie miało miejsce nie na glamour party ani w wydarzeniu branżowym, lecz na tętniących życiem ulicach Kensington Market. Freddie sprzedawał ubrania przy małym straganie, który prowadził z przyszłym kolegą z zespołu, Rogerem Taylorem. Mary pracowała w modnej butiku Biber w pobliżu, miejscu spotkań młodych trendsetterów z Londynu oraz rockmenów, modeli i początkujących artystów. Butik w późnych latach 60. osiągnął reputację trampoliny dla kultury młodzieżowej i właśnie tam przypadkowo przecięły się drogi Mary i Freddiego. Mary przyznała później, że od razu zaimponowała jej charyzma Freddiego. Był inny niż jakikolwiek człowiek, którego kiedykolwiek spotkała, ekstrawagancki, pewny siebie i nieprzepraszający za to, kim był, nawet jeśli jeszcze lata dzieliły go od scenicznej osobowości, która miała elektryzować świat. Był jak nikt, kogo kiedykolwiek wcześniej spotkałam, wspominała po dziesięcioleciach. Był bardzo pewny siebie, a ja nigdy nie byłam. Wspólnie się rozwijaliśmy, podobał mi się i tak to się potoczyło. Dla Freddiego, który swoje niepewności często ukrywał za chwaleniem się, cicha lojalność i ciepło Mary stały się przystanią. Wkrótce zaczęli się spotykać. Ich romans rozwijał się na początku cicho, z dala od tętniącej życiem londyńskiej sceny muzycznej. W 1970 roku przeprowadzili się do malutkiego mieszkania, jednopokojowego studia, które wynajmowali za 10 funtów tygodniowo w pobliżu Kensington Market. Ich życie było tak skromne, że często wystarczało ledwie na przetrwanie.
Freddie wciąż gonił swoje muzyczne marzenia, próbując z jeszcze młodym zespołem, podczas gdy Mary stała się głównym żywicielem rodziny. Opłacała czynsz, jedzenie i rachunki ze swojej pensji z Bibera, podczas gdy Freddie spędzał godziny na szkicowaniu projektów, pisaniu tekstów i zanurzeniu się w muzykę. W tym samym roku Freddie i jego koledzy z zespołu Brian May, Roger Taylor oraz później John Deacon oficjalnie założyli Queen. Ich wczesne występy były surowe, a pieniędzy było niewiele, jednak determinacja Freddiego nie słabła. W tym niepewnym czasie Mary była jego kotwicą. Przyjaciele później wspominali, jak dawała mu stabilność, gdy zespół jeszcze nie był znany, a przyszłość niepewna. Nie zapomnij, że w pierwszych latach dbała o niego, gdy nie zarabiał ani pensa, a Mary pracowała, powiedział Peter Freestone, przyjaciel Freddiego. 1975 pozostali bliskimi przyjaciółmi, a ich relacja przetrwała mimo zmian. Freddie odnalazł w Mary wsparcie, które potrzebował, a ona w nim znalazła osobę, która rozumiała jej emocje i ból. Pomimo nowych romantycznych związków, które Freddie nawiązywał, Mary pozostała stałym punktem w jego życiu. Ich przyjaźń była silna, zbudowana na zaufaniu i zrozumieniu, które przetrwały próbę czasu. Oboje nadal wspierali się nawzajem w trudnych chwilach, a Freddie często sięgał po Mary, gdy potrzebował pocieszenia. Z upływem lat ich relacja ewoluowała, ale zawsze pozostała pełna miłości i szacunku. Kiedy Freddie odnosił kolejne sukcesy na scenie, Mary była u jego boku, ciesząc się jego osiągnięciami i dzieląc z nim radości i troski. Byli dla siebie jak rodzina, co dla Freddiego miało ogromne znaczenie, zwłaszcza w obliczu wyzwań, które przyniósł mu przemysł muzyczny i publiczny obraz jego życia. W miarę rozwoju kariery Freddiego i zespołu Queen, ich drogi zdawały się rozdzielać, ale ich więź pozostała mocna. Freddie wiedział, że niezależnie od tego, gdzie go zaprowadzi życie, Mary będzie zawsze miała szczególne miejsce w jego sercu. Ich historie były splecione, a ich miłość, choć niekonwencjonalna, była jedną z najsilniejszych, jakie kiedykolwiek przeżyli. Życie i zdrowie utrzymywać w tajemnicy przed światem nie zmieniała jego relacji z Mary. Była nie tylko jego opoką emocjonalną, ale także osobą, która przypominała mu o tym, co w życiu najważniejsze. Mimo wrogości, jaką AIDS wciąż wzbudzało w społeczeństwie, Mary stała się parasolem ochronnym dla Freddiego, oferując mu miłość i wsparcie, których potrzebował w najciemniejszych chwilach. Ich więź przetrwała nawet w obliczu postępującej choroby, a Mary nadal przychodziła, gdy tylko mogła, aby go pocieszyć, słuchając jego obaw i lęków. Kiedy zbliżały się ostatnie dni Freddiego, ich związek stał się jeszcze silniejszy, a Mary, będąc świadoma nadchodzącego końca, dumała o wszystkich momentach, które razem przeżyli. W dniach, gdy reszta świata pogrążała się w żalu, ona pozostawała u jego boku, towarzysząc mu w tej ostatniej podróży, która była tak różna od wszelkich blasków i zgiełków jego życia na scenie.
Ostatecznie Freddiego Mercury'ego pożegnała nie cała rzesza fanów, a ta jedna, niezłomna kobieta, która przez całe jego życie nieustannie stała u jego boku. Mary bezwarcie wspierała utajenie choroby. Chroniła jego prywatność, utrzymywała spekulacje z dala od niego i umożliwiła mu spędzenie ostatnich lat z godnością. Ich więź stała się jeszcze silniejsza, gdy znów zamieszkała w Garden Lodge, gdzie Freddie chciał spędzić swoje ostatnie dni w otoczeniu ludzi, których najbardziej kochał. W miarę jak jego stan zdrowia się pogarszał, Freddie podejmował kroki na czas po sobie. W swoim testamencie pozostawił Mary połowę swojego majątku, w tym willę w Kensington oraz jej całe wnętrze. Przekazał jej również odpowiedzialność za bezpieczne przechowywanie jego prochów i polecił, aby pochowała je w sekretnym miejscu, które nigdy nie miało być publicznie znane. Mary później przyznała, że to była jedna z najbardziej przytłaczających zadań w jej życiu, a jednocześnie dowód na to, jak bardzo Freddie ufał jej bardziej niż komukolwiek innemu. 24 listopada 1991 roku Freddie Mercury zmarł w wieku 45 lat na związane z AIDS zapalenie płuc. Mary była przy nim, tak jak przez ostatnie 20 lat zawsze. W dniach po jego śmierci opisała swoją żałobę jako nie do zniesienia, mówiąc: kiedy umarł, miałam wrażenie, że prowadziliśmy małżeństwo. Przeżyliśmy nasze przysięgi, w dobrych i złych czasach, w bogactwie i w biedzie, w chorobie i w zdrowiu. Dla Mary Freddie nie był tylko rozdziałem jej życia. Był jej rodziną, partnerem we wszystkim, co naprawdę się liczyło, a jego strata pozostawiła w niej pustkę, która nigdy nie mogła być wypełniona. Życie po Freddiem. W miesiącach po śmierci Freddiego Mercury'ego Mary Austin opisała swój świat jako złamany. Powiedziała, że była to najbardziej samotna i najtrudniejsza pora w jej życiu, okres, w którym miała wrażenie, że nagle straciła swojego męża, rodzinę i sens życia. Chociaż ich romans zakończył się ponad dekadę wcześniej, Mary przyznała, że niemal niemożliwe było puszczenie Freddiego. Jego śmierć wydawała jej się zakończeniem małżeństwa, które trwało aż do jego ostatniego tchnienia. Testament Freddiego pozostawił jej Garden Lodge, 28-pokojową willę w Kensington, w której spędził swoje ostatnie lata. Odpowiedzialność za odziedziczenie tak ogromnej posiadłości, a także połowy przyszłych tantiem od Queen, była dla Mary zarówno błogosławieństwem, jak i ciężarem. Przyznała, że czasami życzyła sobie, aby Freddie zostawił jej mniej, ponieważ przytłaczające było spełnienie oczekiwań związanych z tym, co jej powierzył. Jednak również postrzegała to jako swój obowiązek, aby zachować jego dziedzictwo, więc przez 3 dekady utrzymywała dom w takim stanie, w jakim go zostawił. Garden Lodge stała się sanktuarium, miejscem zamrożonym w czasie, w którym Mary żyła otoczona własnością i wspomnieniami Freddiego.
W tych latach Mary świadomie pozostawała w tle. W latach 90. krótko wyszła za mąż za biznesmena Nicka Holforda, jednak małżeństwo zakończyło się rozwodem. Jej długoletni związek z malarzem Piersem Cameronem przyniósł jej dwóch synów, Richarda, którego chrzestnym został Freddie, oraz Jamiego, który urodził się tuż po śmierci Freddiego. Jednak nawet w nowym życiu rodzinnym cień Freddiego był ciężki. Sam Cameron przyznał, że czuł się marginalizowany przez więź między Mary i Freddiem, a ostatecznie ich związek również się rozpadł. Publicznie Mary rzadko mówiła o Freddiem. Nie szukała uwagi, występując tylko okazjonalnie na wydarzeniach, takich jak gale charytatywne czy hołdy dla Queen. Kiedy się wypowiadała, jej słowa zdradzały głębokość jej ciągłej żałoby. W rozmowie z magazynem OK powiedziała, że wciąż czuje obecność Freddiego w Garden Lodge i nigdy nie mogła się całkowicie uwolnić. Straciłam kogoś, kogo uważałam za moją wieczną miłość, przyznała. Freddiego nigdy nie można by było puścić wolno, chyba żeby umarł, a nawet wtedy byłoby to trudne. W dziesięcioleciach po jego śmierci dziedzictwo Queen rosło tylko dalej. Film Bohemian Rhapsody z 2018 roku ponownie przykuł uwagę świata do życia Freddiego i jego relacji z Mary, którą na ekranie wcieliła się Lucy Boynton. Miliony ludzi na całym świecie przypomniały sobie, że za niezwykłym życiem Freddiego kryła się równie niezwykła więź. Fani znów byli zafascynowani kobietą, która stała w centrum jego prywatnego świata. W latach 20. XXI wieku Mary zaczęła puszczać życie, które tak długo trzymała w rękach. W 2023 roku ogłosiła aukcję ponad 1500 osobistych przedmiotów Freddiego, w tym ręcznie pisanych tekstów piosenek, jego fortepianu Yamaha, a nawet małych skarbów, takich jak jego grzebień do wąsów Tiffany. W rozmowie z BBC wyjaśniła swoją decyzję krótko. Kolekcja prowadzi głębiej w osobę i mężczyznę, którego znałam. Mam nadzieję, że świat lepiej zrozumie jego unikalność i piękno. To był początek nowego rozdziału dla Mary. Rozdziału, który oznaczał otwarcie prywatnego świata Freddiego dla fanów, którzy go tak bardzo kochali. Jednak nawet wtedy przyznała, że każdego dnia tęskniła za jego humorem, ciepłem i energią. Dziedzictwo duszy pokrewnej. Ponad 3 dekady po śmierci Mercury'ego historia jego związku z Mary Austin wciąż fascynuje świat. To nie była typowa historia miłosna o małżeństwie, dzieciach i szczęśliwym zakończeniu. Zamiast tego było to coś bardziej niezwykłego i być może czegoś jeszcze trwalszego. Dla Freddiego Mary była jedyną stałą w życiu, które w przeciwnym razie przepełnione było zmianami, tajemnicami i spektaklami. Dla Mary Freddie był zarówno jej największą miłością, jak i największą stratą.
Przyjaciele, którzy znali ich obu, nigdy nie wątpili w głębię ich więzi. Długoletni asystent Freddiego, Peter Freestone, często przypominał sobie, że Mary była jedyną osobą, która mogła powiedzieć Freddiemu niewygodne prawdy, a mimo to cieszyła się jego pełnym zaufaniem. Jasmine Pettigrew, kolejna przyjaciółka, powiedziała kiedyś, że stawiając się pomiędzy nimi, ryzykowało się własnym życiem. Ich połączenie było tak absolutne, że nawet gdy Freddie zakochał się głęboko w Jimie Huttonie lub Mary próbowała założyć rodzinę z Piersem Cameronem, nic nie mogło przerwać więzi między nimi. Sam Freddie najlepiej to ujął w jednej ze swoich najbardziej szczerych wypowiedzi. Wszyscy moi kochankowie pytali mnie, dlaczego nie mogą zastąpić Mary, ale to po prostu niemożliwe. Jedyną przyjaciółką, jaką mam, jest Mary i nie chcę nikogo innego. Dla mnie była moją żoną na prawie zwyczajowym, dla mnie to było małżeństwo. Te słowa niosą ze sobą ciężar, który przetrwał do dziś, ponieważ pokazują, że w sercu ekstrawaganckiej rockowej legendy żył człowiek pragnący związku, lojalności i bezwarunkowej miłości, a znalazł to w Mary. Nawet po śmierci zaufanie Freddiego do Mary pozostało niewzruszone. Przechowywała jego prochy, jak sobie życzył, w tajnym miejscu, które znała tylko ona. Przez lata dbała o jego dom, Garden Lodge, i utrzymywała go jako miejsce pełne jego obecności. A kiedy nadszedł czas, ostrożnie przekazała jego rzeczy światu, nie z chciwości, lecz jako sposób na dzielenie się z milionami, które widziały tylko artystę. Ich historia nie była historią perfekcji. Była naznaczona bólem serca, walkami tożsamości i cieniem choroby, która zakończyła życie Freddiego zbyt wcześnie. Ale była to także historia oporu, lojalności i rzadkiej formy miłości, która umykała prostym etykietom. W Mary Austin Freddie Mercury znalazł kogoś, kto znał dni do wysokości międzynarodowej sławy, a w końcu przez ciszę swoich ostatnich dni pozostała u jego boku. A w Freddiem Mary znalazła kogoś, kto ukształtował jej życie w sposób, w jaki nikt inny tego nie potrafił. Ich relacja przypomina nam, że miłość nie zawsze wpisuje się w czyste definicje społeczne. Czasami istnieje w swojej własnej formie, silniejsza niż romantyzm, trwalsza niż pasja i wytrwała ponad śmierć. Freddie i Mary może nie przeżyli wspólnie starości, ale w duchu pozostali ze sobą związani przez całe życie. A może, jak Freddie kiedyś obiecał, nawet poza jego ostatnim tchnieniem. Historia Freddiego Mercury'ego jest wypełniona muzyką, blaskiem i tragedią, ale to właśnie ta relacja pokazuje nam człowieka kryjącego się za legendą. Co sądzisz, czy Mary Austin rzeczywiście była tą jedyną osobą, która lepiej rozumiała Freddiego niż ktokolwiek inny? Napisz mi to w komentarzach. I nie zapomnij polubić tego wideo i subskrybować kanał, aby zobaczyć więcej nieopowiedzianych historii o największych ikonach świata.